Koordynatorem działań Domu Polski Wschodniej w Brukseli w dwa tysiące dwunastym roku było województwo podkarpackie. Na przedświątecznym spotkaniu w siedzibie D P W dokonano przekazania koordynacji województwu podlaskiemu. Podsumowano także współpracę pięciu regionów: warmińsko-mazurskiego, podlaskiego, lubelskiego, świętokrzyskiego oraz podkarpackiego.
Rok dwa tysiące dwunasty to jest kolejny rok takiej dobrej współpracy województw Polski Wschodniej. W tej nazwie wiele się kryje, bo Partnerstwo Wschodnie jest takim projektem, który, który ma pewien ciąg. To nie jest tylko wydarzenie tego roku, ale myślę, że i poprzedniego, i będzie kontynuowane. Partnerstwo Wschodnie jako projekt i polityczny, i kulturowy we wszystkich wymiarach charakteryzuje nasze regiony. Na pewno takim ważnym wydarzeniem w życiu Domu Polski Wschodniej była wizyta prezydenta Komorowskiego. Myślę, że to pokazuje jednocześnie, że Dom Polski Wschodniej ma pewną markę już w Brukseli, nie tylko w Brukseli, ale w Europie, bo oddziaływanie, emanowanie na całą Europę poprzez Brukselę to jest coś, co jest wpisane w cele funkcjonowania.
W dwa tysiące dwunastym roku w Domu Polski Wschodniej zorganizowano także wiele wizyt studyjnych oraz spotkań ekspertów.
W tym zakresie myślę, że województwa też stawiają sobie poszczególne cele, bo tutaj akurat nie możemy posegregować pewne takie stopnie hierarchii ważności funkcjonowania tej instytucji, ale też nie można pozbawić regionów pewnej autonomii, dlatego też wizyty studyjne czy spotkania eksperckie mają inny charakter. To się odbywa na zasadzie albo pewnego problemu tematycznego, jak w wypadku spotkań eksperckich, a jeżeli chodzi o wizyty studyjne, to już też autonomia regionu pozwala regionowi na to, żeby dobrał czy w jakiś sposób zorganizował taką wizytę studyjną.
Plan pracy na rok dwa tysiące trzynasty zapowiada się bardzo ambitnie.
Udało nam się wypracować pewien schemat działań, który ma szansę na to, że będzie przez kolejnych marszałków powielany. Mam tu na myśli przede wszystkim działania, które nie pociągają dużych zobowiązań finansowych, nie są dużym obciążeniem dla budżetów województw, a przynoszą dużą korzyść dla ekspertów, praktyków z regionów. Są to przede wszystkim wizyty studyjne, które organizujemy. Dlatego też województwo podlaskie na dwa tysiące trzynasty rok proponuje organizację czterech wizyt studyjnych. Poświęcimy je rozwojowi obszarów wiejskich, rozwojowi klastrów, rozwojowi małych i średnich przedsiębiorstw, bo są to obszary, które w jednakowy sposób dotykają regiony Polski Wschodniej. Planujemy też zorganizować wizytę studyjną związaną z nową perspektywą finansową dwa tysiące czternasty dwadzieścia. Na przyszły rok planujemy dwie Dwa duże wydarzenia. Przede wszystkim będzie to kontynuacja Dni Partnerstwa Wschodniego, które odbyły się w listopadzie tego roku. Udało nam się nawiązać współpracę z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, z Instytutem Adama Mickiewicza oraz Podlaską Fundacją Pogranicze. Dlatego też w maju w przyszłym roku w Krasnogrudzie w województwie podlaskim odbędzie się debata na temat Partnerstwa Wschodniego jako projekt kulturowy. Drugim dużym wydarzeniem, które odbędzie się w Brukseli, będzie Off Fashion. Off Fashion będzie pokazem mody, gdzie szansę będą mieli zaprezentować się młodzi projektanci, designerzy z Polski Wschodniej i nie tylko, z całej Polski, i będzie to doskonała okazja, aby zaprezentować nasze osiągnięcia w tym polu dla krajów zachodniej Europy.
A jak oceniana jest działalność Domu Polski Wschodniej w Brukseli przez inne instytucje?
Jeżeli chodzi o inicjatywę zwaną Domem Polski Wschodniej, to tutaj ta inicjatywa spotkała się z bardzo, z bardzo pozytywnym przyjęciem. Zintegrowane działanie województw Polski Wschodniej pozwala na intensywniejszy lobbying, na lepsze promowanie województw, na wykorzystywanie atutów inwestycyjnych regionów położonych w Polsce Wschodniej, co też oczywiście zapewnia lepsze reprezentowanie interesów tych województw tutaj w Unii Europejskiej.
Działalność Domu Polski Wschodniej pomaga w promocji wszystkich zrzeszonych regionów.
Jest strasznie trudno wypromować poszczególne regiony. Wie pan, jeszcze coś niecoś tutaj kapują ludzie, jak się mówi e, Région de Cracovie, nie Mała Polska, bo Małopolska to oczywiście nikt nie wie, kto to jest, e, ale Région de Cracovie, powiedzmy, tak? Region krakowski. No, jak ja mówię Schlesien, prawda, Silesia, no to, to wiedzą, nie? Bo to jest jakiś region, który tam jeszcze za czasów niemieckich się kojarzył. Jak mówię Mazury, już bez Warmii, bo Warmia to się nie da wypowiedzieć, to jeszcze trochę Pomeranii. Koniec. Powiedzmy sobie szczerze. W związku z czym łatwiej jest mówić Polska, Polska Wschodnia, ta wschodnia część Polski. Rubieże Europy.
W uroczystości przekazania koordynacji uczestniczyły osoby zrzeszone w Klubie Domu Polski Wschodniej. Są to między innymi pracownicy instytucji europejskich, ambasad czy też lobbyści wspierający rozwój polskich wschodnich regionów.